Zapraszamy Panią. Zapraszamy. Tak. Panie. Tak, pierwsza osoba, która mówi, to
Pan burmistrz pierwszy. Dzień dobry Państwu. Witamy na konferencji prasowej pod tytułem 2 lata z ludźmi dla ludzi. Spotkanie poświęcone będzie polityce społecznej w drugą rocznicę wyborów 2023 roku. Są z nami przedstawicielki resortu Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Witam panią ministra Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, witam panią wiceministra Aleksandrę Gajewską. Serdecznie witam nasze gościnie. Mamy dzieci, które uczęszczają do tutejszego żłobka, panią Galinę Zwarycz, panią Agatę Witkiewicz, panią Agatę Leszko-Boguszewską oraz panią kierownik żłobka numer 16 na Bielanach, panią Agatę Bartosik. I witam pana burmistrza Grzegorza Pietruczuka, burmistrza warszawskiej dzielnicy Bielany, w której dzisiaj gościmy. I słowo wstępu od pana burmistrza, bardzo proszę.
Dzień dobry panie minister, dzień dobry, witam serdecznie pani kierownik, drogie mamy. Witam państwa bardzo serdecznie w sercu Bielan, na osiedlu Ruda, które miejsce jest nieprzypadkowe. Jesteśmy w żłobku numer 16, który został rozbudowany i doposażony ze środków właśnie programu Aktywny Maluch. Powstało tu 53 nowe miejsca. W ramach tego programu zmodernizowaliśmy cały obiekt, powstał też plac zabaw. Też udało nam się zburzyć przedszkole, które stało tuż obok i wybudować je od nowa, tak aby standard dla naszych dzieci był jak najwyższy, a jest to osiedle, które namieszka kilkanaście tysięcy naszych mieszkańców, a w przeciągu ostatnich kilku lat powstało kolejne osiedle na 500 mieszkań, więc w pełni zapewniliśmy sobie możliwość przyjęcia wszystkich dzieci, jeśli taka potrzeba będzie, do żłobka i ten problem, który przez bardzo, bardzo wiele lat istniał, czyli problem z tym, żeby można było zostawić dziecko i oddać do żłobka, po prostu już w tej części dzielnicy nie istnieje. Też korzystając z programu Aktywny Maluch, dodatkowo jest opłacane 212 miejsc na terenie naszej dzielnicy, w tym 10 miejsc dla dzieci z niepełnosprawnościami w czterech różnych placówkach. Dzięki temu to finansowanie dla systemu całego żłobkowego warszawskiego jest dużo niższe i też udało się nam pozyskać dofinansowanie z Aktywnego Malucha na ostatni żłobek, który nie przeszedł modernizacji na Bielanach. Jest to żłobek przy ulicy Kochanowskiego na osiedlu Piaski. Tam będzie rozszerzony żłobek o 20 miejsc do miejsc 140. Przejdzie kapitalną modernizację. Dzięki temu zapewnimy potrzeby na dwa nowe osiedla, które się budują i na stare osiedle Piaski i będziemy w stanie zapewnić całą opiekę całodniową dla wszystkich dzieci, które się zgłoszą do naszych jednostek. Program naprawdę jest bardzo potrzebny. My z niego jako samorząd bardzo chętnie korzystamy. Tu podziękowania dla pani minister, bo to jest takie wyjście ogromne do przodu naszych potrzeb samorządowych i dzięki tej współpracy samorządowo-rządowej takie tematy i takie problemy na bieżąco możemy rozwiązywać. Tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie i witam jeszcze raz na Bielanach.
Bardzo dziękujemy panu burmistrzowi. Dzieci się budzą z leżakowania, słyszymy, a ja zapraszam panią ministrę Dziemianowicz-Bąk. Bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo, panie burmistrzu, szanowne panie, pani kierownik, drogie mamy, panie ministro i szanowni państwo. Jest nam niezwykle miło gościć dzisiaj tutaj na Bielanach przy żłobku numer 16 w szczególnym dniu. W dniu 15 października, a więc w drugą rocznicę wyborów, które nam, koalicji rządzącej, koalicji kilku ugrupowań, dały władzę, dały możliwość wpływania i zmieniania świata od małego do większego obrazu. Ten dzisiejszy dzień, ta druga rocznica tych wyborów powinna w moim przekonaniu cechować się trzema właściwościami. Po pierwsze dumą, po drugie pokorą i po trzecie odwagą. Dumą z tego, co już w ciągu tych dwóch lat udało się zrealizować, czego dokonaliśmy, co zmieniliśmy na lepsze, a jest tego bardzo wiele i o tym za moment. Pokorą, dlatego że wciąż wiele zmian, wiele ważnych procesów jest w trakcie realizacji, wiele wyzwań wciąż przed nami, wiele problemów czeka wciąż na rozwiązanie, jesteśmy ich świadomi i podejmujemy się tego wyzwania. I odwagi, odwagi do tego, żeby działać, żeby te wyzwania, nawet bardzo trudne, podejmować i z żelazną konsekwencją realizować to, do czego zobowiązaliśmy się wobec naszych wyborców 2 lata temu, 15 października, i za co zostaliśmy obdarzeni kredytem zaufania, który konsekwentnie spłacamy każdego dnia ciężkiej i sumiennej pracy. Ale dziś spotykamy się tutaj z tego pierwszego powodu, z powodu dumy, bo rzeczywiście mamy ten ogromny zaszczyt i przyjemność jako osoby, ja jako minister, pani minister, jako moja współpracowniczka w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej mamy powody do dumy. Szereg sukcesów naszego rządu to są sukcesy, które swój początek miały właśnie w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Ustawa do stażu pracy okresów faktycznie przepracowanych na innych umowach niż umowy o pracę. Wolna wigilia, podniesienie świadczenia z funduszu alimentacyjnego czy dłuższe urlopy dla wcześniaków. No i oczywiście program Aktywny Rodzic i Aktywny Maluch, z powodów których się dzisiaj tutaj spotykamy właśnie przy żłobku, bo to są dwa programy, które zrewolucjonizowały na lepsze opiekę nad małym dzieckiem w Polsce. Kilka liczb z powodu tego sukcesu, z powodu tej dobrej zmiany, z powodu tego wysiłku, który przynosi każdego dnia, każdego tygodnia i miesiąca konkretne, wymierne efekty. Szanowni Państwo, w 2023 roku, czyli wtedy, kiedy obejmowaliśmy władzę, kiedy doszło do wyborów, na wsparcie rodzin w Polsce przeznaczano 60 miliardów złotych. W 2025, w tym roku, będzie to blisko 100 miliardów złotych, czyli 40 miliardów złotych więcej trafi do polskich rodzin. To jest efekt podniesienia świadczenia wychowawczego do 800 zł. To jest efekt podniesienia świadczenia z funduszu alimentacyjnego do maksymalnie 1000 zł. To jest w końcu efekt wprowadzenia programu Aktywny Rodzic, rozbudowy i kontynuacji programu Aktywny Maluch. Te zmiany mają istotny wpływ na życie tysięcy rodzin, tysięcy dzieci, tysięcy maluchów. Te zmiany przekładają się też na portfele Polek i Polaków. Opłaty za opiekę żłobkową w sierpniu 2024 roku średnio wynosiły blisko 1000 zł. Dziś wynoszą złotych 90. To jest średni koszt, jaki ponoszą rodzice, którzy chcą skorzystać z opieki żłobkowej, z opieki nad małym dzieckiem. To jest ogromny spadek, ogromna redukcja i ogromna oszczędność. Pieniądze zaoszczędzone przez polskie rodziny, które mogą wydać na cokolwiek chcą, ale nie muszą wydawać ich na opiekę żłobkową. Aktywny Rodzic to program, który pozwala na wybór. Pozwala na zdecydowanie się na to, czy chce się skorzystać z opieki niani, cioci, dziadka, babci, to tak zwane słynne babciowe, czy rodzice powracający do pracy wolą zdecydować się na skorzystanie z opieki żłobkowej, bo ta opieka także stała się dostępna. Sukcesywnie likwidujemy białe plamy, sukcesywnie rozbudowujemy infrastrukturę żłobkową i tworzymy nowe miejsca opieki nad małym dzieckiem. W końcu to trzeci komponent tego programu, czyli wsparcie dla tych rodziców, którzy z różnych powodów decydują się na pozostanie z dzieckiem w domu. Wolność wyboru, elastyczność, możliwość zmiany ze względu na swoją sytuację z jednego komponentu na drugi, to te cechy, które przyświecały nam i kierowały nami, kiedy budowaliśmy program Aktywny Rodzic. Dziś, po ponad roku już funkcjonowania tego programu, możemy powiedzieć, że jest to sukces. Jest to jeden z głównych sukcesów naszej koalicji i tych 2 lat rządu. I bardzo cieszę się, że te sukcesy zaczynamy właśnie od najmniejszych, bo dzieci to przyszłość, a rodziny, rodzice to osoby, które mają święte prawo móc łączyć opiekę nad dzieckiem z życiem zawodowym. To także element nie tylko polityki rodzinnej, ale polityki rynku pracy, polityki wyrównywania szans na tym rynku pracy, polityki równości kobiet i mężczyzn. To ważny filar polityki społecznej.
Cieszę się, że właśnie tutaj przy żłobku numer 16 na warszawskich Bielanach możemy to ogłaszać, mówić, dzielić się tymi informacjami. Bo oczywiście dziś jesteśmy dzisiaj w Warszawie, ale te zmiany, których dokonaliśmy, te zmiany, z których jesteśmy dumni, to są zmiany, które dotyczą szeregu mniejszych i większych miejscowości, małych gmin, dużych miast, rodziców z różnym pochodzeniem społecznym, z różnym wykształceniem, z różnych zawodów. Są egalitarne, równościowe i włączające, bo taka jest i taka powinna być polityka społeczna, polityka rodzinna i polityka rynku pracy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę o zabranie głosu panią ministrę Gajewską.
Szanowni Państwo, w rządzie premiera Donalda Tuska, w naszym rządzie koalicyjnym robimy, a nie gadamy. I wiemy, że prawdziwa polityka rodzinna nie wyklucza. Pamięta o najmłodszych, pamięta o mieszkańcach zarówno małych miejscowości, jak i dużych miast. My, realizując programy rodzinne, mamy przyjemność wdrażać największe w historii programy rozwoju opieki wczesnodziecięcej i tym samym realizować najbardziej ambitne programy na terenie całej Unii Europejskiej. I to jest absolutnie powód do dumy, bo możemy Państwu powiedzieć, że wszystkie dzieci, każde dziecko w wieku 1-3 lata zostało objęte wsparciem w ramach programu Aktywny Rodzic, czyli babciowego, które zapowiadaliśmy w kampanii. I w ramach tego tylko od listopada 2024 roku do sierpnia 2025 roku do polskich rodzin trafiło blisko 5 miliardów złotych. I to jest skala w wymiarze krajowym, natomiast my przyglądamy się też temu, jak wspieramy konkretne województwa. I tutaj mamy w województwie mazowieckim ponad 860 milionów złotych, które trafiło do mieszkańców Mazowsza. W województwie śląskim ponad 509 milionów złotych, a w województwie małopolskim 498 milionów złotych. I to jest nasze top 3, jeżeli chodzi o kierowane wsparcie do regionów. To, co Państwu mówimy, to są konkretne liczby, które przekładają się na konkretne wsparcie dla konkretnych mieszkańców konkretnych gmin, bo jesteśmy bardzo konkretni, kiedy o tym mówimy i przytaczając Państwu zmianę, jaka ma miejsce, 2 tygodnie temu mówiłam o tym, że około 37 tysięcy nowych miejsc żłobkowych powstało na terenie całej Polski. Dzisiaj, spotykając się z Państwem po blisko tych 2 tygodniach, mogę powiedzieć, że kolejnych kilkaset miejsc nowych zostało otwartych, a ja w tych niektórych otwarciach miałam przyjemność uczestniczyć. I Największy wzrost zanotowaliśmy znowu w województwie mazowieckim, to jest 6400 nowych miejsc żłobkowych, w małopolskim 4,5 tysiąca miejsc żłobkowych i w województwie wielkopolskim ponad 4000 nowych miejsc żłobkowych. I to jest tak, że w tych miejscach gwarantujemy wysoką jakość opieki, profesjonalną opiekę i spokój rodziców. Pań, które są tutaj z nami, które będą mogły podzielić się swoją historią, jak nasze programy wspierają ich funkcjonowanie. Ale to też jest tak, że widzimy w skali kraju, jaka to jest konkretna zmiana, bo kiedy przychodziliśmy do rządu, to poziom użłobkowienia w Polsce wynosił 36%, a teraz możemy mówić, że wynosi on blisko 46% i w zaledwie 2 lata osiągnęliśmy wzrost o 10 punktów procentowych i znowu mamy województwa, w których wskaźniki, jakie osiągamy, przekraczały nasze po prostu najśmielsze oczekiwania, bo, szanowni państwo, Dolny Śląsk ma poziom użłobkowienia ponad 61% i my dążymy do tego, żeby ten poziom użłobkowienia był możliwie jak najwyższy w każdym regionie, żeby niezależnie od tego, gdzie mieszkają rodzice, jak funkcjonują, dzieci miały dostęp do wysokiej jakości opieki żłobkowej, bo dzięki odblokowanym przez nasz rząd środkom z KPO powstanie łącznie 100 tysięcy nowych miejsc żłobkowych i nikt nigdy, żaden rząd nie realizował tak ambitnych projektów rozwoju opieki żłobkowej, a za tym idą inwestycje w konkretnych gminach, gdzie, jak powiedziała pani minister, nigdy takich usług nie było i tam rodzice nie mieli wyboru. Musieli zdecydować się na to, żeby samodzielnie opiekować się dziećmi, a dzisiaj tysiące kobiet może wrócić na rynek pracy i tysiące, setki tysięcy dzieci może rozwijać się w gronie rówieśników. Bo te liczby to jest coś, z czego jesteśmy dumni, ale to nie są puste statystyki. To jest przede wszystkim uśmiech dziecka, które może rozwijać się pod opieką profesjonalnej kadry i spokój rodzica, który łączy życie zawodowe z życiem rodzinnym. I my tym rodzicom będziemy gwarantować jakość opieki. Od stycznia przyszłego roku, niezależnie od tego, czy będziemy mówić o prywatnej czy publicznej placówce, czy będzie to duże miasto czy mała gmina, będą obowiązywały jednolite standardy opieki nad dziećmi w obszarze współpracy z dzieckiem, kontaktu z rodzicami, czy też pracy pomiędzy personelem. I to jest to, z czego jesteśmy szczególnie dumni, bo my na szeroką skalę, inwestując w każdym regionie Polski, gwarantujemy jakość. I by tę jakość rozwijać, też dofinansowujemy w ramach naszych programów chociażby modernizację placów zabaw. I w co piątej gminie w Polsce w tym roku zostanie z naszych środków dofinansowanie modernizowania placu zabaw i na ten cel przeznaczamy 175 milionów złotych i za chwilę w listopadzie będziemy ogłaszać kolejny nabór w ramach tych programów, a panie, które są z nami, będą mogły powiedzieć, jak bardzo dobrze wpływa to na rozwój Ich dzieci. Więc szanowni Państwo, polityka prorodzinna może być skuteczna, może być nowoczesna i może być sprawiedliwa. A tego właśnie przykładem są programy, o których mówimy, czyli Aktywny Maluch i Aktywny Rodzic, znany jako Babciowej. Bardzo dziękuję pani minister, że możemy wspólnie realizować te ambitne programy.
Bardzo dziękuję pani minister i zapraszam nasze mamy wywołane, panią Galinę Zwarycz, panią Agatę Witkiewicz i panią Agatę Reszko-Boguszewską.
Dzień dobry.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. Chciałam jako rodzic powiedzieć, że bardzo się cieszę, że odkryłam ten żłobek tutaj w bliskości od swojego domu, że mogłam przeprowadzać swoje dwie córki, bo najstarszą nie dostałam się tutaj niestety. I jestem mega zadowolona, że mam blisko w osiedlu bezpieczny żłobek, który jest w łonie natury. Mamy bliskość parku i oddalony jest od trasy. Czuję się z tym bardziej bezpieczna, że dziecko jest moje zaopiekowane i nigdzie nic się nie wydarzy. Także zachęcam wszystkich rodziców, żeby przeprowadzali swoje dzieci, swoje pociechy tutaj i że nie jest to tutaj niebezpiecznie, tylko wręcz przeciwnie, dzieci są zaopiekowane i dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Pani Agata Witkiewicz, bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Poza niewątpliwą korzyścią, jaka płynie z bliskości rzeczywiście takiej placówki, jest program, który został wprowadzony, Aktywny Rodzic, który bardzo pomaga. Musisz mi pomóc, przepraszam.
Spokojnie, spokojnie. Pani Agata, pani Agata.
To może...
Przepraszam, odstąpię.
To ja może zabiorę głos. Tutaj moja przedmówczyni sporo już powiedziała, ale tak naprawdę ten projekt bardzo, ale to bardzo pomaga nam rodzicom, bo dzięki temu my kobiety głównie, bo to najczęściej kobiety zostają w domu, możemy wrócić do pracy i spełniać się zawodowo. Absolutnie czujemy się bezpiecznie z tym, że nasze dzieci są w placówce, nasze ciocie, bo takie tutaj nazywamy, dbają o nasze pociechy. Teraz też Państwo pewnie tego nie usłyszą, ale słychać te nasze pociechy. Ja słyszę, jak mój syn śpiewa ja, jao, więc widzę, że naprawdę czuję się tutaj dobrze. Mamy blisko, nie musimy jeździć na drugi koniec miasta, stać w korkach, więc to jest ogromny przywilej i myślę, że nie powiem tutaj zbyt górnolotnie, ale chyba nie znajdę w Polsce żadnego rodzica, który by powiedział, że ten projekt jest zły. Jak się tylko dowiedziałam o tym, że to zostaje wprowadzone, że zostało przegłosowane, poczułam ulgę, bo my w Warszawie trochę żyjemy w takiej bańce, a w Polsce jest wiele rodzin, które muszą przeżyć za najniższą krajową, które naprawdę ciężko sobie radzą. I taki żłobek nie może być luksusem. Te dzieci też mają prawo do tego, by korzystać z tych placówek, które są naprawdę świetne. Ja jestem wielką fanką żłobka, chociaż moje dziecko nie spędza tutaj 10 godzin, tylko to jest kilka godzin. Dzięki temu ja mogę się spełniać zawodowo, dziecko jest zaopiekowane. Czego chcieć więcej? Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Mamy czas na kilka pytań, jeśli są. Mamy pytania. O, mamy pytania, tu jest kolejka. Bardzo proszę, panie redaktorze.